Schreiber zdecydowała, takie będzie miała nazwisko po rozwodzie. We wtorek, dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tuż przed godzina czternasta zero zero, w warszawskim Sądzie Okręgowym ruszyła rozprawa rozwodowa Marianny i Łukasza Schreiberów. Choć sytuacja nie należała do łatwych, obie strony starały się zachować klasę i wzajemny szacunek. Po rozprawie jeden z portali dowiedział się, jakie nazwisko będzie nosić Marianna po rozwodzie. Celebrytka postawiła sprawę jasno. Marianna i Łukasz Schreiberowie pobrali się w dwa tysiące piętnastym roku i przez lata uchodzili za dobrze dobraną parę, on jako minister i prominentny polityk, ona jako partnerka, która z czasem zaczęła rozwijać własną karierę medialną i społeczną. Z biegiem lat Marianna zaczęła jednak coraz głośniej mówić o braku wsparcia w związku. Podkreślała, że czuła się samotna i pozostawiona sama sobie w obowiązkach domowych i rodzicielskich. Schreiberowie i ich decyzja o rozwodzie. W marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Łukasz Schreiber, polityk PiS, publicznie ogłosił zakończenie małżeństwa z Marianną Schreiber. Decyzja ta była dużym zaskoczeniem, szczególnie dla jego żony, która, jak sama przyznała, dowiedziała się o rozstaniu z mediów. Kilka miesięcy później Marianna zdecydowała się złożyć pozew o rozwód. Choć to Łukasz Schreiber jako pierwszy ogłosił rozstanie, to Marianna Schreiber zdecydowała się na formalne działanie. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku poinformowała publicznie o złożeniu pozwu rozwodowego, sugerując jednocześnie, że za rozpad małżeństwa odpowiedzialność ponosi jej mąż. Jakie nazwisko będzie nosić Marianna po rozwodzie? Marianna Schreiber została zapytana przez jeden z portali o to, czy po rozwodzie zostanie przy nazwisku byłego męża. Celebrytka odpowiedziała jasno. Oczywiście, że zostaję przy nim, tak samo jak moja córka. Spędziłam z tym nazwiskiem jedną trzecią swojego życia i nic się w tej sprawie nie zmieni, wyznała Marianna Schreiber w rozmowie z Plotkiem. Marianna przyznała potem, że ta decyzja jest podjęta dla dobra ich dziecka. Dla dobra dziecka podjęłam decyzję, aby spróbować rozwieść się w taki sposób, w jaki próbujemy się teraz rozwieść. Pozostanie przy nazwisku jest tego częścią, podsumowała Marianna Schreiber w rozmowie z Plotkiem.